Nie ma, nie ma masy. Susza doprowadza do tego, że no, no trawa nie, nie wyda, nie wyda takiego plonu, jak powinna wydać. Czyli licząc na dzień dzisiejszy, no to szacujemy, że może być nawet pięćdziesiąt procent mniej niż tego, niż w zeszłym roku. Zaczęliśmy od e, żyta dla bydła. I też widać już, jest, że jest dużo sła-, słabszy plon. W zeszłym roku wychodziło z hektara w granicach trzydziestu ośmiu do trzydziestu dziewięciu balotów, sto dwudziestych piątych, w tej chwili jest w granicach dwudziestu.
Są dosyć późno. Czekaliśmy na deszcze, czekaliśmy, żeby było co zbierać, żeby trawa nam urosła. Tak naprawdę nie doczekaliśmy się i dopiero teraz zaczęliśmy kosić trawę. Trafiliśmy akurat w moment, kiedy zaczęło padać, także trochę niefartownie. No mam jednak nadzieję, że uda się zebrać plon. No na pewno nie będzie ta trawa o takiej wartości pokarmowej, jak udało nam się zebrać w tamtym. Mamy trawy, mamy lucerny, właściwie zbieramy to w jednym czasie. Kisimy jako siano kiszonkę i, i jest to, jest to pasza z przeznaczeniem dla bydła. My też w tym roku odpuściliśmy produkcję właściwie kiszonki w balotach. Tylko na pryzmie będziemy zakiszać i, i zwozić tylko na pryzmę, bo, bo ceny folii i usług balotowania są na tyle wysokie, że, że jest to po prostu nieopłacalne.
W tym roku zaczęliśmy kosić e, lucerny trawy dziewiętnastego maja. E, mogę powiedzieć tak, u nas e, dwadzieścia pięć hektarów e, trawy lucerny jest zbierane w pierwszym pokosie. E, lucerny dały plon bardzo dobry. Trawy w uprawie polowej też dały dobry plon, ale trwałe użytki zielone jak łąki, e, to ten plon jest dużo mniejszy ze względu na brak wody w naszym rejonie, tutaj w województwie opolskim. Dawno nie padało, chyba od dwóch miesięcy nie było jakiegoś deszczu, tam gdzieś spadło dwa litry, ale nic więcej. No i to było widać efekty na łąkach, że tej trawy było mniej. E, w naszym gospodarstwie e, robimy sianokiszonkę przyczepą samozbierającą. E, robimy to wszystko na pryzmę e, od dwóch lat. Kiedyś robiliśmy wszystko w baloty, e, rolowaliśmy sianokiszonkę, owijaliśmy to wszystko folią, ale było to bardzo pracochłonne i też koszta. E, siatka poszła e, bardzo mocno do góry cenowo, tak samo folię i jest problem z odbiorem folii. Folia jeszcze z sianokiszonek, to tam są firmy, które to biorą, ale siatki, siatki już nie ma gdzie dać po prostu, no nie ma firmy, która odbierałaby siatkę, no i z tym jest bardzo duży problem w naszym regionie. Teraz jest zbierany pierwszy pokos. Pierwszy pokos to można powiedzieć, to jest najbardziej wartościowa pasza dla bydła, bo zawiera najwięcej białka. E, teraz w dobie tych wysokich cen e, pasz, czyli śruty rzepakowej, soi i wszystkiego, co ma białko, to ceny są no, bardzo wysokie i ważne jest, żeby trawę lucernę zebrać w dobrym terminie, żeby jeszcze była przed kwitnięciem i żeby zawierała bardzo dużo białka, bo to jest naprawdę bardzo cenna pasza dla krów mlecznych na cały rok. Jeszcze mam zapas sianokiszonki na jakieś dwa miesiące zeszłego roku i za jakieś dwa miesiące zostaje otwarta nowa pryzma pierwszego pokosu.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.